Witajcie kochani już w trzeciej części filmików zdrapki dla widzów, które brały udział u mnie w konkursie w zabawie zdrap masowej. I tutaj już mam trzy losiki. Zaraz zobaczymy, dla kogo będą te zdrapeczki. Już jest kolejny dzień, jak nagrywam. I tak, pierwsza zdrapeczka będzie dla kogo będzie? Poczekajcie, bo przesuwam się. Dla Angelika Korecka z numerem 5. Druga zdrapeczka z numerem 30 będzie dla Bożena Krakowiak. I trzecia zdrapeczka będzie dla Niula ze Szczecina. Także zaczynamy sobie drapać dla Angeliny Koreckiej. Mam nadzieję, że będzie jakaś wygrana. Jak na razie trochę wygranych jest. Zdrapeczki, tak jak mówiłam, kupowała moja siostra, więc chyba miała dobrą rękę. <laughs> Dobry czas. Literka R. Opatrunek, garnitur, schron, Renata. Ok. Kolejna literka jest to literka P. Opatrunek. No i więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka N. Opatrunek, cent. Tutaj mamy N. Renata, schron, noc. No i więcej nie ma. Literka I. Rewir. Tutaj mamy I. Tutaj mamy I. Koniec. Literka E. Tutaj mamy E. Więcej nie ma. Literka M. Duma. Islam. Koniec. Literka A. Paw. Opatrunek. Agat. Tutaj mamy Islam. Bach. Baza. Hazard. Sad. Renata. Ok. Kolejna literka jest literka G. Agat i garnitur. Więcej nie widzę. Kolejna literka jest to literka L. Islam. Mleczka. Nie, mleczak. No i chyba więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka U. I mamy tutaj opatrunek.
Bursztyn. Kolejna literka jest literka K. Opatrunek. Ciekawa jestem, czy będzie ten opatrunek słowo, bo tak się zbiera, zbiera na to. Więcej nie ma. Literka D. Duma. Mamy pierwsze słowo. Duma. Sad. Więcej nie ma. Literka E. Rewia. Opatrunek. Cent. Renata. I tutaj mleczka. Mleczek, Boże. Ok. Literka H. Tutaj mamy hazard. Więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka J. I nie ma tej literki, no proszę. No i zobaczcie, co nam tutaj wyprawiają. I literka B. Bach, baza. No i koniec. Niestety nie ma tego centrum, tego opatrunka, a tak już się zapowiadało. Literka S, A, U. No niestety Angelika Korecka niestety nie wygrała się ta zdrapeczka, ale bardzo dziękuję za udział w zabawie. Miło mi i co, kochani. Kolejna zdrapeczka Niula ze Szczecina. Zobaczymy, co tutaj będzie. Zdrapka z numerem 28. I tak, literka P. Lipsk. Antelopa. Więcej nie ma. Literka F. Nie widzę. Literka L. Klon. Kult. Antelopa. Lipsk. Koniec. Literka R. Jard. Tarczyca. Agora. Kra. Ok. Więcej nie widzę. No, chyba nie ma tej literki. Literka N. Klon. <clears throat> San. Cent. <clears throat> Powtarzają się słowa. Kolejna. Literka T. Tym. Kult. Tarczyca. Cent. Antelopa. Hekate. Więcej nie ma. Literka H. Mamy tutaj. Więcej nie widzę. Kolejna literka W. Owoc. Więcej nie widzę. Literka C. Tarczyca. Cent. Owoc. No i więcej nie ma. Literka B. Tutaj mamy B. Tutaj mamy B. Koniec. Literka A. Tarczyca, kajak, agora, antelopa, San. Więcej nie ma. Literka E. Tym. Antylopa. Więcej nie ma. Literka U. Kult. Więcej nie ma. Literka I. Lipsk. Więcej nie ma. Literka G. Agora. Koniec. Dwie literki nam zostało. Literka E. Tutaj mamy E, tutaj mamy E. Mamy pierwsze słowo cent. No ale kochani, mamy ostatnią literkę. Jest literka D. Don. Ale nic nam nie daje ta zdrapeczka. T, A. No bardzo mi przykro. I ostatnia zdrapeczka. Może Bożenie Krakowiak się bardziej poszczęści. Zobaczymy. I szukamy. Literka L. Olimp. Legwan. Hol. Na razie jak nagrywam już ten odcinek, to jeszcze osoby się nie odezwały, które wygrały w zdrapkach. Czy coś tam kupujemy, czy odsyłam im pieniądze na konto. Ale ja sobie poczekam. <laughs> Literka M, M. Literka S. S, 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 S. Literka T. Tutaj. Z. Więcej nie ma. Literka F. Filip. No i to by było na tyle. Literka B. Tutaj mamy B. No i to by było na tyle. Literka I. Filip. Iran. Olimp. Emir. Koniec. Literka J. Tutaj mamy. Więcej nie ma. Literka A. Gra. Rasa. Iran. Tutaj mamy A. Literka G. Tutaj mamy Legwan. Literka N. Tutaj mamy N, tutaj mamy N, tutaj mamy N, tutaj N. I chyba więcej nie ma. Literka C. C, procedura, ok. Literka H. Hol. Więcej nie ma. Literka O. Olimp. Kos. Mamy hol, pierwsze słowo. Tutaj O. Oszust, ok. Literka W.
Tutaj, tutaj, więcej nie widzę. Kolejna literka jest literka U. Oszust. I ostatnia literka jest literka K. Mamy kos, słowo. Ale niestety nie ma nic więcej. No patrzymy, może coś przegapiłam. U, S. No niestety dzisiaj wszystkie trzy zdrapeczki, wszystkie trzy niestety przegrane. No ale nic. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, kochani, za udział w zdrapmasach. Było mi bardzo miło, że ktokolwiek tam odwiedzał, komentował i no i tak to jest. Jest to miłe, bo jak się drapie i jak ktoś jeszcze jest, no to bardzo jest to miłe, jak ktoś zostawia po sobie też i znak, ślad, że jest. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. No i czekamy na kolejne odcinki. Zobaczymy. Myślałam, że w czwartek będzie jakaś premiera, ale wydaje mi się, że nie. <laughs> Jednak jeszcze trzeba poczekać. Także bardzo dziękuję jeszcze raz. Buziaczki, pa, pa.